Oglądam, no pięknie, pięknie spierdolona robota. <laughs> To jest tak pięknie paździerzowata rura, jak cały ogar. Ale dlaczego mówię, że mogłem, wiecie, zeszlifować całą tą starą farbę, ale przyznam się szczerze, nie chciało mi się trochę i mam na to lekko wyjebongo. No ładnie to wygląda, na pewno dużo lepiej niż było, ale najbardziej mnie ciekawi to, jak po tym opalaniu będą wychodzić te spaliny, <clears throat> bo podobno się tak robi, więc zrobiłem. Tutaj jeszcze parę modyfikacji. Raz, że no, to jest oryginalne to od siedzenia, ale jest to bardzo popękane, to chciałem wymienić. Chyba będę kupował amortyzatory, bo te amortyzatory, no ja wiem, oryginalne, oryginalne, ale one nie pracują i powiem wam, jest tak twarde, tak skacze, tak, że się boję, że złamę go kiedyś, jak nie będzie tego amortyzatora. A no i w końcu opony. Ja odkąd go kupiłem, no chcę sobie w końcu opony, dętki w ogóle z tyłu mi schodzi, a zaraz go odpalimy. Odpalił pięknie za pierwszym razem. No czy wy słyszycie, jak to chodzi? No przecież tego się nie da nie kochać. Jak ktoś rozumie. Aha, no właśnie. <laughs> Uwaga, czy na tej trawie mi się to uda? Kurwa, nie uda mi się. Trzeba kopnąć. O, Chihuahua, ona lubi się ścigać. O, teraz dostał trochę temperatury. To idzie. Bo coś go zmuliło. No i dobra, i jest odświeżona rurka. O, ona lubi od małego. Woziłem ją na ogarze. Będę ją woził dalej. Zobaczcie, jak przylatuje. O, zgasła. Morcia, co to? To jest twój motor. Lubisz go? Morka. No i niestety wciąż widzę, coś niedobrego się dzieje. No tutaj w tym kole, nie? To koło nie jest zbyt stabilne. No ale trudno. <laughs> Będę musiał to rozkręcać, sprawdzić. Nie wiem, czy tam jest jakieś łośka czy łożysko, bo to jednak nie jest na szprychach. No ewidentnie, no jak naciśniesz, to koło trochę się majga. Coś w środku będzie źle.